Mała dziewczynka, która chciała być drzewem.
<laughs> O tak, pamiętam, jakby to było wczoraj. Wiatr wiał tak mocno, że myślałem, że wyrwie mi korzenie.
O!
Ale wiesz, od tamtej pory bardzo lubię mieć wiatr w liściach.
Prawie tak bardzo, jak mieć w liściach mnie, prawda? O, bycie drzewem to ciężka praca, ale bycie dzióbkiem, tak jak ja, jest nieprawdopodobne. Można z gracją wirować w powietrzu.
Ja też chciałabym czuć wiatr na twarzy.
Czyli chcesz być ptakiem.
Nie! Chcę być drzewem! Ale ja bym chciał zagrać w klasy.
Kicku, bez przerwy gramy w klasy. Zagrajmy w obręcze.
Klasy!
Obręcze.
Cześć, Rosie! Cześć, Kicku! Musicie zobaczyć Olę! Nie do wiary!
W końcu jest coś, co możemy zrobić razem.
<laughs> A co ty wyprawiasz?
Jestem drzewem, oczywiście. A co robisz, kiedy jesteś drzewem? Czuję wiatr w liściach. No i obserwuję i pozwalam stworzonkom bawić się w gałęziach.
I sprawiasz, że powietrze jest czyste i świeże.
I tak uważam, że bycie ptakiem jest najlepsze.
Hej, czy ktoś chce się bawić?
To Bruno! Zagramy w obręcze?
A może w klasy?
Zagrajmy w piłkę!
Dębiaku, masz stąd bardzo dobry widok. Możesz obserwować, jak się bawimy. I śmiejemy.
O, my drzewa też umiemy się bawić.
Naprawdę?
Tak. Małe żołędzie!
Skacze Ola, skacze, skacze!
A tak! <laughs> Tylko nie obręcze! Czemu nie klasy?
A czemu nie piłka?
Nie grajmy ani w piłkę, ani w klasy, ani w obręcze. Pobawmy się w coś nowego.
Już wiem! Skoro Ola może być drzewem jak dębiak, to niech każdy z nas poudaje kogoś innego. Będę genialnym Filipem.
Okej, a ja będę świetną Rosie, bo przecież jestem najlepszy.
A czy ja mogę być tobą? Ty zbierasz owoce i gotujesz smaczne potrawy.
W porządku, Kicku, o ile ja mogę być tobą. <laughs> Będę siedział w hamaku i bawił się jojo.
No to start!
Cześć, dzióbku. Zrobimy wyścig?
Ale dlaczego jeździsz piorunem szos?
<laughs> Bo jestem Filipem. Chcesz popatrzeć, jak wygrywam?
To nie fair! Nie powiedziałaś start!
Pom, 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 pom.
Filipie, zaśpiewaj mi piosenkę.
Co?
Jesteś Rosie, a Rosie zawsze śpiewa piosenki Kickowi. <laughs> A ja jestem Kickiem. <laughs>
<laughs> No dobra. <laughs> Króliku Kicku, rządzisz ty! Króliku Kicku, masz swój styl! Ne, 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 ne.
Dobra, pograjmy w jojo.
Sio, to kilkocze!
O, jak miło się ogląda, co robią inni.
Ale stąd wszystko wygląda dziwniej. Widziałam Rosie w piorunie szos i śpiewającego Filipa i... O, ale mnie bolą gałęzie.
O, <laughs> wszyscy próbują być kimś innym. Oprócz mnie. Nie ma to jak być dzióbkiem. <laughs> O, jakie piękne gniazdo! Daj wypróbować.
Nie, stój, dzióbku, nie! Jesteś za ciężki. O. O, chyba pójdę do Sofii i pokażę jej mój strój.
O, jakie ładne. <clears throat> Ale Filipowi by się nie podobały. On lubi piłkę. O nie! To jego najlepsza piłka! Przebiłam ją!
Uff, jak Bruno może nosić taki gruby sweter cały dzień? Gotuje się! A, nie mogę dosięgnąć! O, nie! Zepsułem koszyk!
Jak miło! Mógłbym już zawsze być Rosie.
Tu na pewno będzie mi bardzo wygodnie.
La, ra, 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 ra. O je! O nie!
Filipie, to znaczy Rosie. O, chodzi o hamak. Zepsułem go. I co ja teraz zrobię?
Nie wiem.
Powinieneś wiedzieć. Jesteś Rosie. Rosie zawsze potrafi pocieszyć Kicka.
Bycie kimś innym jest takie trudne. Już nie chcę być Rosie. Jestem Filip i koniec, kropka.
Jakie masz przepiękne przebranie.
O, chciałam być drzewem. Ale kiedy zobaczyłam, jak inni się bawią, znów zapragnęłam być Olą.
Bycie kimś innym może być zabawne, ale bycie sobą to jedyny słuszny wybór. Nie zamieniłabym się z nikim za żadne skarby świata.
Przepraszam cię za tę piłkę.
Nie martw się. Mnie też poszło fatalnie. O, Kicku!
Tak?
Czy mógłbyś znowu zostać Kickiem, zanim Bruno przeleci przez sufit?
Ten domek jest pełen nierówności i pułapek.
Przepraszam cię, ale zepsułem twój koszyk.
W porządku. Ja zepsułem ci hamak.
Co?
Powinniście być mną. <laughs> Jestem najbardziej utalentowany.
Chyba najlepiej, żeby każdy pozostał sobą. Ale możemy wszyscy zrobić jedną rzecz. Pomóc innym.
Jest jak nowa.
Proszę!
Tak lepiej.
Olu, już nie jesteś drzewem?
Nie, kiepsko mi to wychodziło.
Aha, cieszę się. Stęskniłem się za chwilami, kiedy mnie rozbawiasz. Tęskniłem za Olą.
Dziękuję, dzióbku. Wiesz, nie zamieniłabym się z nikim za żadne skarby świata.
Ui, ha.
Podobało mi się, kiedy wiatr szumiał mi w liściach.
Chodź, Olu, idziemy się bawić.
Ale kocham być Olą. <laughs> Już idę.
<laughs> I wspaniale ci to wychodzi.
Nie ma to jak być sobą. Zwłaszcza jeżeli jest się dzióbkiem. Tada! Ura! O!
Dzióbku, nic ci nie jest?
Tada! O!
Jeśli teraz rzucę, to wygrywam.
Gdybyś naprawdę mogła być kimś innym, to kim byś była?
Nie mam pojęcia.
A może mną?
Zdecydowanie wolę być sobą. Dziękuję.
Ale ja jestem troskliwy, interesujący, mam wspaniałe uszy
Opóźniasz mój rzut, prawda?
i zawsze wygrywam. <laughs> A nie mówiłem?
Kicku, zrobiłeś to specjalnie.
<laughs> Tak. <laughs> Jak cudownie być mną.
Najwolniejszy wyścig ze wszystkich.
Kto pierwszy przy rondzie, Rosie? Muszę wygrać! Muszę wygrać!
Biedny Kicek. Zawsze przegrywa. A może tym razem?
A wygrywam? Wygrałem! Wygrałem! Jestem najszybszy!
<laughs> Brawo, Kicku!
<laughs> Właśnie wygrałem z Rosie!
Wygrałeś?
No, w sumie...
Jestem najszybszy! Jestem najszybszy!
Ha! Nie szybszy ode mnie.
Filip jest szybszy niż strzała.
Ale Kicek wygrał z Rosie. Wygram z tobą, kiedy tylko chcesz!
Chcesz się założyć?
Może jesteście tak samo szybcy?
Jeden z nas jest najszybszy z najszybszych!
Dobrze, Kicku, ścigamy się do lasu.
O nie, dałam Kickowi wygrać, ale z Filipem nie wygra.
Chwila. Jeśli chcecie zdecydować, kto jest najszybszy, to musicie zrobić prawdziwy wyścig.
Z linią startu i sędzią i...
Nagrodą dla zwycięzcy!
Mi pasuje.
Mi też.
O nie.
Wygram każdy wyścig na świecie. Obudźcie mnie, jak się zacznie.
Jeśli wygrałem z tobą, Rosie, wygram z każdym, prawda?
Jeśli naprawdę chcesz wygrać ten wyścig, potrzebujesz mojej pomocy.
Więc oni chcą taki duży wyścig.
Musi być wielki.
A może wyścig okrężny wokół całego ogrodu?
Wow, to strasznie daleko.
A jako nagroda koszyk jagódek. Bruno ma tyle, że ich wszystkich nie zje.
Mniam.
Mniam, mniam, pączki, pączki.
Musisz dojść do formy, Kicku. Skacz, raz, dwa, trzy.
Tor jest gotowy. Chodźcie zobaczyć. Będzie cały kosz jagódek dla zwycięzcy.
Jagódki? Teraz muszę wygrać Rosie!
Pamiętaj, mocno się odbijaj.
Po co to całe skakanie?
Rosie mnie trenuje, żebym na pewno wygrał z Filipem.
Powinieneś się przygotowywać.
Hej, to moje!
Rosie trenuje Kicka, a tam jest pełen koszyk jagódek dla zwycięzcy. Potrzebujesz mnie jako trenera.
Ja już jestem najszybszy. Nie muszę trenować. Na pewno wygram z Kickiem w tym wyścigu.
Lepiej zobacz tor. Jest wielki.
Zaczniecie tu. Przez labirynt. Przez las. Przez plac zabaw. Wokół huśtawek. Przez ogród Rosie i z powrotem tu na linię mety. Wyścig zaczyna się o 3:00. Macie mnóstwo czasu, żeby się przygotować.
Pomocy!
Dasz radę, Kicku. Wysoko nogi, pamiętasz?
Nie martw się. Z moją pomocą Filip wygra bez problemu.
Jeszcze zobaczymy. Prawda, Kicek?
Wyścig!
Ho, ho, oto jagódki, o które prosiłeś.
Mniam!
Mniam!
Wyśmienicie. Filip gotowy? Kicek gotowy? Na miejsca. Do startu. Start.
Start!
Start! Szybciej, Kicku!
Szybciej, Filip!
Dawaj, Kicek!
Szybciej, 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 szybciej!
Wygra Kicek!
Nie, nie, nie! Filip jest najlepszy i to ja go wyćwiczyłem.
Wbiegli do labiryntu.
Nie złapiesz mnie!
Widzicie coś?
Kicek!
Tak! Wiedziałam!
O, nie mogę na to patrzeć.
Dawaj, Kicek! Myśl o jagódkach!
Jestem najszybszy.
Filip wygrywa! Ura! Pilnuje jagódek Bruno. Są już prawie nasze.
Nie bądź tego taki pewien. Kicek będzie taki rozczarowany, jak przegra.
Ten trening mnie wykończył. Muszę odpocząć. Mam dużą przewagę. Chwilkę odpocznę.
Jagódki. Jagódki.
Nogi wysoko, Kicek. Nogi wysoko.
Muszę wygrać. Muszę go dogonić. Filip? Śpi? O, może też się na chwilkę zatrzymam. Wygram, jeśli wstanę, zanim on się obudzi.
Powinni już tu wrócić.
Widać ich?
Nie.
Chyba im się nic nie stało.
Kto wygrywa? Kto wygrywa?
Naprawdę nieważne, kto wygrywa. Ważne, żeby im się nic nie stało. Może powinniśmy ich poszukać? Kicek! Filip! Nie tu.
Ura! No nie wierzę!
Znalazłeś ich?
Wstawać! Musicie skończyć wyścig!
Cii. Są zmęczeni. Chodźcie, mam lepszy pomysł.
Jadą!
Kto wygrał?
Czy ja wygrałem, Rosie?
<laughs> Cóż, przepchnęliśmy was przez metę w tym samym czasie, więc chyba jest remis. <laughs>
To może wspólnie zjemy jagódki?
O!
O tak, zgłodniałem.
Nie szkodzi, że skończyliście razem. I tak był świetny wyścig.
Mi tam remis nie przeszkadza, a tobie?
Nie, mi też nie. Patrz, Rosie, patrz, jak szybko jem jagódki.
Nie tak szybko jak ja. No, no, no.
Rosie?
Tak, Kicku?
Nieważne, kto jest szybszy, Filip czy ja, prawda?
<laughs> Prawda, Kicku. Nie wszystko musi być na wyścigi. Chodź, idziemy teraz spać.
Zakład, że zasnę przed tobą?
Zakład, że nie? Wygrałam!
Wygrałem!
<laughs>
<laughs>